Dzisiaj to jest taka pogoda, że w ogóle nie mam zamiaru wychodzić na zewnątrz. Także siedzę sobie w domku, oglądam seriale, czytam książki i popijam kawusie. No i a propos książek, to skończyłam właśnie czytać e, książkę, którą kupiłam sobie tydzień temu. Tak w skrócie, książka jest o takiej mało znanej autorce, e, która dostaje propozycję e, kontynuowania pisania książki innej, znanej pisarki, która właśnie z, e, ze względów zdrowotnych nie może, nie może pisać i kontynuować tej swojej tam e, serii. Także ona się przeprowadza do domu tamtej znanej pisarki, no i generalnie e, akcja się cała dzieje tam w tym, w tym domu. Przyszłam sobie dzisiaj pooglądać e, kwiaty hortensji do parku, bo akurat jest sezon i, i kwitną. Specjalnie w ogóle wyszłam przed południem, żeby było mniej ludzi, no ale i tak w sumie jest więcej niż się spodziewałam. Szczególnie dużo jest takich starszych ludzi, którzy sobie fotografują albo szkicują te, te hortensje.
Dobra, ale koniec oglądania tych kwiatków. Jadę do domu, bo, bo zrobiłam się głodna. Muszę jeszcze obiad ugotować. Dzisiaj na śniadanie jedziemy do Starbucksa, gdyż od czerwca Starbucks wprowadził wegańskie menu i jestem bardzo ciekawa, czy to będzie dobre. Także najpierw jedziemy na śniadanie, a potem pewnie jakieś zakupy, bo jeszcze muszę kupić parę rzeczy przed wyjazdem do Polski, jakieś pamiątki i takie tam inne pierdoły.